<clears throat>
Siemanko, siemanko, witam ponownie. Z tej strony Szala. Znowu jest ze mną Azorex.
Siemanko!
Jest ze mną tak samo Ela. Na razie nam tylko dupeczkę pokazuje. O.
Ale coś nie chce głosu dać.
No.
Witam, witam.
No. Znowu poradnik, online, misja. Zrobimy sobie teraz misję Łódź w Zatoce. Też jedna z fajniejszych, troszkę dłuższa. Dobre sianko. Musimy się dostać, akurat jesteśmy pod domem Madrazo po ostatniej misji. Musimy się dostać już prawie na sam koniec mapy, do Paleto Bay. Tam mamy zabrać łódź i ruszamy. Tutaj nasz kolega Ela powiedział, że poleci po Buzzarda, a my z Azorexem polecimy samochodami. No to dobra, to ruszajmy.
Poszli!
Poszli, tylko ja tu oczywiście wyjazd zrobiłem elegancki.
No ten oczywiście nie wyrabia na pierwszym.
Tak.
Mamy dziesięć kilometrów do miejsca spotkania.
dziesięć. Poczekaj sekundę, ja się zatrzymam, ja sobie też włączę tego. Włączę sobie G P S-a.
To weź przez szybkiego G P S-a.
No, no właśnie, zapomniałem, że jest ten szybki, nie? Szybki G P S, Łódź. Tak, a mi w drugą pokazuje, ale dobra, pojedziemy tędy, bo dojedziemy sobie na autoszkę, nie? No, no to Ela poleci po Buzzarda.
To tak, żeby was nie zanudzać drogą, to zrobimy stop klatkę i za chwilę będziemy.
<laughs> No.
Czemu? Dro- droga też ciekawa, różne rzeczy nie?
No nie, no to ja właśnie tego, nie? Też mogłaby być stop klatka, ale ja nie przepadam za stop klatką. Piękne trzy sześć. No w sumie pięćset czterdzieści zrobiłem. Kolega też tu spadł, ale już nie zdążyłem go nagrać. O, no i dobra, Ela poleci po Buzzarda.
Bo zaraz...
O, dobry momencik, bo mamy jeszcze jednego kolegę, który dołączył do nas. To pewnie się zaraz do nas dołączy. Tylko skończymy tą misję.
No.
No, to my lecimy dalej. Ela poleci po Buzzarda, a my fruniemy do bloku. E, wyjeżdżamy na autoszkę, czy lecimy tą drogą? Boże, żeśmy strzeli.
Lecimy tą.
To lecimy ten.
Ona też jest ciekawa.
No, bo to będą lepsze, nie? No, ogólnie to też jest... Jed... O, siema, siema
Siema.
Witam.
Małysz. E, um, tego, jak to się nazywa. Jest Małysz taki, taki morał, nie? Bo my teraz nagrywamy poradnik, nie? Z misji. Tutaj ja, Ela i Azor, nie? Robimy sobie taki poradnik, ja to tam wystawiam na YouTube'a, nie? To pewnie dołączysz się zaraz w następnej misji, chyba że nie grasz, to ty chyba i tak sobie weszłeś na imprezę. Grasz, grasz. No to elegancko. No my skończymy tylko tą misję i ten... I się... No my dopiero zaczęliśmy, to jest Łódź w Zatoce, nie?
Dopiero zaczęliśmy.
No to jak co, to znajdź tam kogoś.
<laughs> Jak coś, strzał ostrzegawczy w tył głowy.
No, nasze motto. Bo zmieniliśmy z tego, nie? Zmieniliśmy z tego coś tam. Wszystko dobrze, ale bez syndykatu lepiej, nie? Ja dałem tego, nie? W najgorszym wypadku strzał ostrzegawczy w tył głowy. No.
I emblemat nam się zmienił, Małysz.
No, emblemat się zmienił, nie? Znaczy to tego, nie? To
To ten orzełek, ten, co mieliśmy.
ten, ten orzełek, co był, nie? Ja go tylko tam ciut przerobiłem, bo ty mówiłeś, że właśnie tak jak ostatnio, żeby on był tak, bo kolory były w drugą mańkę, nie? Jakby na polskie, to ja go przerobiłem na polskie, że tam na dole jest czerwony, u góry biały, nie? Tam jeszcze pomyślimy. Ja to tylko teraz włączyłem po prostu, wiesz, żeby był zmieniony za ten był zwykły padalec, co tam był, nie? Żeby to jakoś wyglądało. A tu sobie pomyślimy, niech sobie każdy jakiś tam spróbuje emblemat zrobić, nie? I tego, jak to się nazywa. I pomyślimy, jak to ustawić, nie? No i dobra, wracając do misji.
Zbierzmy zgromadzenie R S P L i...
Na czwórce czy na trójce? Eee... No i powiem ci, że nie pamiętam. A my w ogóle w czwórkę żeśmy grali razem. Mi się zdaje, że my się nie znamy z czwórki, nie? Ja wiem, że ja cię... Ja ci... Mówisz? Kurde, powiem ci, że ma już... Aha. Powiem ci, że nie wiem. Musiałbyś mi wysłać, nie? Bo ja nie, nie pamiętam, nie? No.
Chwila, moment.
Aha, no to spoko. No dobra, moment, my tu wrócimy do tej, do tej misji. Myśmy wszyscy troszkę dalej troszeczkę, tam gdzieś Azorek mi poleciał. W ogóle... O, w ogóle widziałeś tego? Patrz, Ela już tu jest z tym helikopterem. Mieliśmy dojechać i jesteśmy w podobnym tym. No elegancko. No i powoli dojeżdżamy, jesteśmy koło Paleto Bay. Jak to się nazywa? Tu mamy dojechać właśnie na taką zatokę.
Jedna z głównych misji w G T A pięć tu będzie rozgrywana.
Tak właśnie, jeśli ktoś jeszcze nie przeszedł singla, tak, bez spoilerów, będziecie mieli jedną z takich bardzo kozackich misji tutaj niedaleko.
Bez spoilerów, panowie.
Nie spoilerujemy, bo niektórzy jeszcze pewnie nie przeszli singla, niektórzy nawet nie chcą przechodzić singla, bo włączają tylko online i grają w online.
Na przykład kolega Szala tak uczynił.
No tak właśnie, bo przeszłem całe G T A na PlayStation trzy i postanowiłem, że kupię i tak na czwórkę, bo to po prostu, <laughs> jakby to powiedzieć, no Może nie, że kwestia honoru, ale to...
Kto gra na P S trzy w G T A, kto gra w G T A pięć na P S trzy mając P S cztery?
No właśnie, no ja kupiłem G T A, bo powiedziałem, że muszę mieć G T A i wyszło na czwórkę, to muszę mieć na czwórkę tak samo. No i dobra, jesteśmy tego, tu właśnie...
Tu już, tu jakby co, Ela już robi masowy mord.
Właśnie... To właśnie, <laughs> Mas-, masowy mord robi. No i tu dojeżdżamy, postawimy sobie fury. Tego. I tutaj właśnie jest, no właśnie widzicie, co tu się dzieje. Nie, trzeba się szczypać, nie? Ela tu robi jazdę helikopterem, a my zrobimy broniami. Też trzeba bardzo uważać, bo oni też potrafią sobie zrespić na plecach. Na tym właśnie, w tej zatoce. No widzicie, no kolega nas tu wyręczył prawie, nie?
Tylko że jak chcecie buzadami tam, to uwaga, bo tu łódka jest.
Bo no, to uważa, no właśnie, uważajcie na tą łódkę, żeby sobie nie, nie szczelić.
Cała. Czysta.
Czysto. No widzicie, no nawet żeśmy nie poszczelali, no tu kolega wszystkich powybijał nam. Możecie, wiadomo, możecie z...
Jak nie poszczelali, jak nie poszczelali. To poszczelał, ten poszczelał.
No to, mo... no to ty kogoś trafiłeś, nie? No i wiadomo, no jeśli ktoś nie posiada buzarda, to może tu wjechać i po prostu ich powyszczelać, nie? Patrz, przewróciłeś mnie. <laughs> No, ale jak posiadacie buzarda i nie wiem, chcecie sobie powiedzmy to w miarę, nie wiem, szybko zrobić, to też ja, ja nie preferuję szyb, szybkiej misji, bo mówię, nie dostaję się za nią jakichś tam mega pieniędzy.
<laughs>
Czekaj, czekaj, ja to spróbuję tu na przód przejść. A i... Moment. O. Nie preferuję misji na szybko, bo dostaje się mniej siana za nią. Tam mamy nasze wsparcie lotnicze. Tu kolega już prowadzi.
Tam zapnij pasy z przodu.
Spokojnie, przypiąłem się nogami do podłogi, wiesz.
Ale na kropelkę czy na inny klej?
Stary, tą, jak, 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 nie, wiesz jak to było?
Czy na taśmę?
E, ośmiorniczką, tym polskim wynalazkiem.
A.
To nawet pralkę mógłbyś do ściany przykleić, by się trzymała. No.
Myślałem, że na ślinę też dobry sposób.
Nie, na ślinę nie próbowałem jeszcze, nie. I tam mamy nasze magiczne wsparcie. No w sumie to, no wiadomo, dla niektórych może być ciężka misja, dla niektórych nie. No my to ogólnie wszystkie misje to byśmy zrobili a jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy razy, nie? No ale dobra. <laughs>
Mniej więcej to.
Tak, i tutaj wam pokażę z tego miejsca, o, nad tej góry, zaraz powinien wylecieć helikopter. To też, no mówię, jeśli nie posiadacie takiego czegoś jak my, czyli naszego pięknego wsparcia lotniczego, to warto albo się zatrzymać i sobie tutaj, nie wiem, z bazu, z ba-, z, ściągnąć Stingerem albo zwykłą bazuką, jeśli też Stingera nie posiadacie.
Ściągnąć Stingerem.
Albo mówię, no jak wsparcie jest, to wsparcie to pewnie łatwo, szybko załatwi. Ja tu patrzę, bo ten helikopterek zaraz powinien się tu czaić. Jeszcze sprawdzimy tu na mapie, gdzie on jest. To właśnie wylatuje za tej góry. Tak, tak właśnie, no. Gdzie on tam jest?
I tam jest Ela. A ten helikopter jest... Ja już na dach przeszłem.
A Azor gdzie jest?
A to jest pod tobą. E... Jeden komentarz mamy. Leci ten helikopter, tylko nie wiem, co tam nasza... Co to nasze wsparcie? Gdzie to nasze wsparcie uciekło? Eee, dobra, tu jest.
Wsparcie pojechało do pracy, bo ma taką drugą pracę.
O i klaś. Patrz, nie trafiłem go. Eee, wsparcie troszeczkę tutaj nie daje rady. O Jezus, dobra, wypadłem. Jest. No i pięknie dostał. Huh. Ale się sypło.
Siadaj, siadaj.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Bum, tam dobiłem. Dobra, idę. Teraz wsparcie lotnicze właśnie mógłbyś nas osłaniać po tej drodze. Wiesz, że oni tutaj...
I o tu uważajcie, bo tu na drodze ich będzie od groma i ciuciul.
Tak właśnie, tu jak, jak przepływacie przez tą rzekę, musicie uważać, bo powiedzmy, jeśli jeden stoi tak w stylu tak jak ja, no i nawet, że jeśli ktoś prowadzi łódź samemu nawet, że znajomi by zginęli czy coś w tym stylu, to to jest bardzo łatwo zginąć. Oni tu wyjeżdżają na motorach i tymi autami, no i
I łatwo można w skały wpaść, więc...
no tak właśnie, łatwo w skały wpaść. Tu jeszcze jest ok, ale mówię, oni tak samo strzelają, wiadomo jak to komputer, on potrafi trafić nie wiadomo skąd i nie wiadomo jak, zawsze w głowę i zginąć. Nie? Na tych skoczniach musicie uważać bardzo, nie? Bo na tych skoczniach jest w miarę ciężko. Tak samo tutaj, nie? Tu najlepiej kierować się lekko na prawą stronę przy tej samej skale i nie szybko, nie? No nie, nie warto jest, bo tu się wyleci, skoczyć na tą skałę i zaraz jest po łodzi, nie? I misja jest wysypana, nie? Trzeba potem całą powtarzać, nie? Tu na tym moście zawsze też stoją, właśnie tak jak widzieliście, tak jak uważaj, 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 no.
O Jezu, widziałeś to?
O, oj, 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 poszłem. Dobra, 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 płyń, dawaj do tego. Mnie cofa z prądem, mnie ściąga.
Ale ty tu fi- filmujesz, człowieku, ty musisz być tu na końcu. Do końca.
No tak, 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 czekaj, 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 bo mnie z prądem ciągnie, wiesz co tu się dzieje? Ja pod wodą jestem. Czekaj, jak tu zabiję, weź tam tylko poczekaj sekundę, to właśnie, o, mamy wsparcie lotnicze. To dobra, ja tu się zapakuję.
Wsparcie lotnicze koło mnie podleci, bo tam mi autko wyskoczyło.
No to dawaj tego, jak się nazywa, leć tam, Ela, weź go osłoń. Ja tu już dobiegnę do niego. Jest też dobry, jest dobrą sprawą, jeśli posiadacie kogoś, kto ma buzarda i powiedzmy leci zawsze buzardem i może was osłaniać, nie? No to jest dobra rzecz po prostu. Powiedzmy dwóch sobie jedzie na łodzi. Jeszcze lepiej jak są cztery osoby, no bo wiadomo, gra w zespole, jeszcze powiedzmy tak jak my jesteśmy jedną ekipą, no to warto. Widzieliście, co mój zrobił?
Tu może w następnych filmikach będzie czwarty do kompletu.
Tak, tak. Nie, w następnym filmiku będziemy mieli czwartą osobę na pewno.
Do brydża.
To już będzie jeszcze lepiej.
I to zostanie niespodzianką, kto.
No, <laughs> będziemy, będziemy mieli czwartego świra, jak to właśnie określił.
Jak, jak to powiedział czwartego świra, właśnie.
No, będzie czwarty świr.
Dobra, tutaj luz już macie.
Tak, tak. No i tutaj już wypływamy. Tu w większości już się nikt nie pokazuje. Nie, tu już sobie płyniecie po tym jeziorku.
Ewentualnie na, na tym moście może ktoś wyskoczyć, ale to
Nie, nie, na tym moście nie, bo to tą łódź trzeba doprowadzić tam koło, koło Trevora, niedaleko koło jego domu. I tam już nikt nie czeka, nie? Tu sobie po prostu już
nie domu, on ma przyczepę.
on ma przyczepę. Tu nasz wsparcie leci. Chcecie zobaczyć, jak wsparcie spada? <laughs>
<laughs> Najpierw to trzeba trafić w wsparcie.
Kurde, ale patrz, patrz, patrz. <laughs> Mało mu brakowało, ale i tak nie, nie, nie zabijecie swojego. O, patrz, namierzyło mi. O! Dostał, <laughs> widziałeś?
Namierzyło, bo on wyskoczył.
Patrz, patrz, patrz. Plum. Ty, i ty wpadły.
Bo on wyskoczył i dlatego.
Aha, dlatego, no. Ja mówię, że dlaczego. A to nie tu tego, nie?
Kolegi nie weźmiecie.
O, tego. Weź, dawaj tego, zawróć, wesele. Nawet lepiej dla nas będzie, bo ciut dłużej misja, ciut więcej siana, nie? Mówię, zapamiętajcie, to jest najlepsza zasada po prostu, nie? Nie starajcie się robić misji na szybko, nie? Bo nie dostaniecie za to dużo pieniędzy, nie? Czym dłużej tę misję zrobicie, to tym lepiej dla was, nie? Próbujcie ekspować zawsze, wiesz, próbować wszystkich zabić, no wiadomo, o, przejechał po nim.
O!
No. Jak staracie się wszystkich zabić, no to...
Dobra, nie włączaj tylko śrub. Nie włączaj tylko śrub.
No, czekaj, bo mi coś napisał, ale już nie. Nie włączaj śrub.
Dobra, ruszam.
To nie ma śrub, człowieku, to jest na dyszę. Co ty myślisz, że to jest taki stary jakiś śrub? To jest człowieku dyszówka, wiesz.
Jak? Widzę śruby przecież. Co ty? Pieprzysz teraz, pieprzysz, patrz. O, zobacz.
Jest dowód naoczny.
Dwie ładnie się kręcą, dwie ładnie się kręcą.
A co widziałeś?
<laughs>
A jaka ładna burza.
O.
Takiego wała jak Polska cała.
Tak. No i dobra, tu już dopływamy prawie. Prawie, że misja zakończona. Następna łódź w zatoce, nie?
Mission complete.
Mission complete.
Hajs z YouTube'a na konta nam powbija.
<laughs> Żeby to jakiś był. O, dzień dobry. Tutaj idzie jakiś panczus do nas, możemy zawsze w niego z siekierą, jakby coś mu się nie podobało. No. Ela tutaj zmartwiona, z głową w dół. Mm.
Smutna, bo buzard się popsuł. Jest smutny.